Uważamy, że Rodrigo Garcia jest jednym z najważniejszych i z najwybitniejszych twórców współczesnego teatru. Ten spektakl nie jest spektaklem antychrześcijańskim. Nie obraża niczyich uczuć. Państwo opieracie swój pogląd na fragmentach, które pojawiają się w internecie, które mogą wyglądać myląco. Co jest w spektaklu Rodrigo Garcia historią i polemiką z ikonografią kultury europejskiej, gdzie odnosi się do dzieł malarskich i dzieł artystycznych zarówno wiedeńskich akcjonistów współczesnych z jednej strony, malarstwa europejskiego Goi, Rubensa.
Na pomoc siłom postępu przyjechali humaniści warszawscy.
Rodrigo Garcia jest współczesnym moralistą. Upomina nas przed ultrakatolikami, którzy się z tym nie zgadzają.
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś.
Artykuł w Tygodniku Powszechnym, który się ukazał w piśmie, które jest związane ideowo z Kościołem katolickim w Polsce. Tomasz Dostatni napisał tekst, który mówi o tym, iż być może jemu się ten spektakl nie do końca podoba w sensie estetycznym, ale znowu potwierdził, nie obraża to żadnych uczuć religijnych.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
I na tej podstawie, i na podstawie tej wiedzy zaprosiliśmy Rodrigo Garcia do Polski.
Za czyje pieniądze, które padło i musi paść odpowiedź.
Oczywiście sprowadziliśmy ten spektakl za środki własne fundacji, sprzedajemy licencje, prowadzimy działalność gospodarczą, bo wiedzieliśmy, że te zarzuty padną. I taka jest odpowiedź. Nie zrobiliśmy go z dotacji miasta, ministra, marszałka, nawet Unii Europejskiej i prywatnych sponsorów. Bo wiedzieliśmy, że będą takie ataki. Ale przyznaję, że nie myślałem, że będą one na taką skalę. Ktoś tu powiedział o profesorze Baumanie. Organizowałem Europejski Kongres Kultury w 2011 roku we Wrocławiu. Profesor Bauman miał pierwszy wykład. Po wykładzie, gdy wyszedł z hali stulecia, podeszła do niego starsza pani, dyskutowała z nim, powiedziała, że się nie zgadza z tym, co on kiedyś robił, uważa, że to było niestosowne. A potem, gdy po tygodniu przyjechał do Poznania w zeszłym roku i miał tutaj wykład u nas na naszym festiwalu Malta i wygłaszał tezy o wolności, to były pikiety. Nie zaatakowano go, ale były znowu pikiety. A w tym roku dorwali profesora w Manchesterze. Tak się zmienia ta sytuacja.
Tak, jak tego słucham, to dochodzę do wniosku, że nie ma chyba innego honorowego wyjścia, jak zarejestrowanie spektaklu i pokazanie go w telewizji publicznej. Bo Proszę Państwa, gdyby to ja był prezesem telewizji, byłby powód do klaskania. Tak to jest tylko oczywisty postulat zwykłego obywatela. Wydarzenie, które stało się przedmiotem takiej debaty, nie może być nieznane przeciętnym Polakom płacącym abonament. Coś nam się należy.
Dzień dobry, Magda Sroka, ja jestem wiceprezydentem Krakowa.
Proszę o ciszę.
Państwo ma obowiązki wobec obywateli i tym podstawowym obowiązkiem jest to zapewnienie bezpieczeństwa również twórcom i wolności wypowiedzi artystycznej, równego i wolnego dostępu do kultury. I te obowiązki bezwzględnie muszą być przez państwo.
Pani by pokazała w Krakowie ten spektakl?
Tak, ja bym ten spektakl pokazała w Krakowie.
Teatr. Wysoka kultura, zrób ta sobie, co chce ta.
Jak kultura europejska dziś wygląda?
Wagina uzębiona. Może w repertuarze są też inni dramaturdzy, ale na afiszach są tylko panie.
Jednak nie możemy ignorować faktu, że 60 tysięcy ludzi podpisało się przed tym protestem. I my nie możemy tylko mówić o tym, że my mamy prawo do wolności, bo je bezwzględnie mamy, ono jest zapisane w Konstytucji. Ale my musimy się zdobyć na wysiłek zrozumienia,
Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże wszystkim.
dlaczego tak duża liczba ludzi w Polsce, nie znając tego spektaklu i go nie oglądając, uznała, że on godzi w ich uczucia religijne. I my musimy wspólnie, też z Państwem, którym dziękuję za przyjście, doprowadzić do debaty. To społeczeństwo nie może funkcjonować bez przestrzegania prawa. My w ostatnich 7 latach ze strony różnych sił politycznych mieliśmy wezwania w różnych tematach do łamania prawa i do wypowiadania posłuszeństwa państwu. Idziemy w kierunku społeczeństwa anarchistycznego. Społeczeństwo, żeby było w pełni demokratyczne, musi przestrzegać prawa i musi wypełniać obowiązki.
Bardzo dziękuję, pani prezydent.
Chcę nazwać pana organizatora tego tutaj spektaklu w ogóle i panią prezydent Krakowa. Muszę nazwać kłamcami. Mówicie, że ten spektakl nie obraża uczuć religijnych osób wierzących. To jest kłamstwo. Ja widziałam fragment tego spektaklu. Na ziemi są porozkładane wizerunki Jezusa Chrystusa i Matki Bożej. To jest obraza moich uczuć religijnych. Ja się na to nie zgadzam. Jest pan kłamcą.
A propos ostatniej wypowiedzi, ja nie będę mówiła o pani uczuciach religijnych, bo nie wiem, jakie są, nie znam pani i ma pani do nich pełne prawo, ale ja na przykład jako osoba niewierząca nie chodzę do kościoła. Kiedy na Boże Ciało idzie procesja dookoła kościoła, również tam nie chodzę. Nie.
Chciałabym, żeby Państwo mi uniemożliwiali obejrzenie czegoś, co ja bym chciała obejrzeć. I to jest
Czują się obrażeni. Autor powiedział, że chciał obrazić. Więc skoro chciał obrazić, powinniśmy jakiś proces zbiorowy zaproponować i wystąpić do sądu o obrazę. Dzięki Kościołowi katolickiemu mamy taką wolność, że możemy tutaj rozmawiać. Dostrzegam tu również akcenty antysemickie. To są nasi starsi bracia w wierze i dzięki Chrystusowi ich kochamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
W sumie zakończy się czymś, co wzmocni pozycję czy decyzję tych, którzy będą przed takimi dylematami stawiali. Powiedziałem: Agnieszko, dlaczego nie ruszyliście z impetem od początku? Ona powiedziała tak, faktycznie, powiedziała, powinniśmy byli ruszyć wcześniej. Natomiast my dopiero się zmobilizowaliśmy tak naprawdę, kiedy ta straszna z punktu widzenia festiwalu decyzja została podjęta. I dopiero wtedy ta debata publiczna rozpoczęła taką skalę i poszła w takim kierunku, w jakim ona idzie w tej chwili. Byliśmy krajem tolerancji ogromnej, dzisiaj jesteśmy krajem ogromnego sporu. Proszę pana, nie zastraszyłem się. Ale kto z państwa weźmie właśnie na klatę, jak to pan powiedział, sytuację, w której coś by się komuś stało?
Natomiast my obserwujemy zupełnie nowe zjawisko od dłuższego czasu. Mianowicie zamiast tolerancji chce się akceptacji. Golgota picnic. Proszę Państwa, samo skojarzenie pikniku z Golgotą, miejscem ukrzyżowania Chrystusa, jeżeli chrześcijanina to nie obraża, takie zestawienie, to jest to coś nienormalnego. Tak, obejrzałem kilka zdjęć, proszę Państwa, w internecie i to mi wystarczyło. Jeżeli ten spektakl połączony z Chrystusem jest nagość, jest pewien wulgaryzm w tej formie, to obniża standardy, proszę Państwa, i dlatego...
Tam po drugiej stronie nasi przyjaciele czytający scenariusz są dość samotni, natomiast grupa przeciwników czytania jest bardzo liczna. Więc może trzeba by rzeczywiście przenieść ciężar debaty na tamtą stronę. W porządku? Żeby też nie było takiego wrażenia, że my tu gadamy, a oni tam giną.
Pomodlimy się za tych, którzy nie wierzą w Boga, którzy bluźnią Bogu, którzy go odrzucają. Ale mamy nadzieję, że się z czasem opamiętają i nie będą bluźnić, tylko Boga przeproszą. I o to przeprosimy Boga, my również prosimy. Panie Boże, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Do naszej Najświętszej Maryi Królowej Polski również pomodlimy się, żeby ocaliła naszą ojczyznę. Królowa, która broniła nas przed Szwedami, broniła Europy przed najazdem tureckim pod Wiedniem, broniła Polskę w 20 roku, kiedy hordy bolszewickie najechały na Polskę. I dzisiaj znowu hordy bolszewickie pod wydaniem Platformy Obywatelskiej i innego lewactwa najechały na Polskę i chcą zniszczyć Polskę. Dziś musimy znowu Polskę bronić. Bronić naszej ojczyzny, bronić naszego chrześcijaństwa i naszej wiary. Przed tymi bolszewikami, którzy chcą nas zniszczyć. Tam pod tym namiotem przyjechał naczelny bolszewik z Warszawy, niejaki Żakowski. Właśnie ci bolszewicy z Warszawy nazywają nas faszystami, nazywają nas antysemitami. My nie jesteśmy ani jednymi, ani drugimi. My po prostu nazywamy rzeczy takimi, jakimi jest. Nie znamy pojęcia poprawności politycznej. Poprawność polityczna właśnie doprowadziła Polskę do upadku. Że wmawiają wam, że jest 25 lat wolności, kiedy to jest powtórzenie komunizmu, tylko pod innymi barwami. Pod barwami lewactwa i liberałów. Jest nowa odmiana bolszewizmu. Nic więcej. Ludzie są tak samo zniewalani, jak i pod komunizmem. Tylko to trzeba zrozumieć. Obecna propaganda działa w ten sposób, że niestety trudno wam to zrozumieć i może kiedyś przebudzicie się z tego letargu. Wznosimy modlitwę o odzyskanie wolności w naszej ojczyźnie, prawdziwej wolności, gdzie będzie królował Bóg, gdzie będzie królowała prawda i gdzie będzie królowała sprawiedliwość. Dzisiaj Bóg jest obrażany. Dzisiaj na Boga rzuca się bluźnierstwa. Prawdy nie mamy, jest same kłamstwo. Kłamstwo nazywają prawdą i odwrotnie. Macie w ostatnich dniach dowód na to, jak ta władza traktuje, w dodatku nie polska władza, jak traktuje naród. Jesteście traktowani.
Miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata. Dla Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.